Łódź Daniel Pietrzak.
No jestem bardzo zadowolona, bo nie ukrywam, że ostatnio, ogólnie w tym sezonie mam troszeczkę problemy. Na
Na torze trzecim z Wieliczanki Wieliczka Maciej Słowik.
szczęście nie są, nie są to zdrowotne, ale bardzo długo się próbuję odnaleźć. Gdzieś tam już było troszeczkę lepiej na um, memoriale Kusocińskiego, na Suwał- w Suwałkach, na Mistrzostwach Polski też było troszkę lepiej, ale tam wszędzie jeszcze nie czułam takiej świeżości, takiej dynamiki.
Na torze drugim z A Z S A W F I S Gdańsk Michał Łowicki.
Dzisiaj ją pierwszy raz w tym sezonie poczułam i wydaje mi się, że to w połączeniu z tym zmiennym wiatrem troszeczkę pokrzyżowało te plany, bo no nie ukrywam, że dawno nie skakałam w tak dobrym samopoczuciem yy, i po prostu nie jestem do tego, muszę się do tego przyzwyczaić, że, że znowu dobrze się czuję na skoczni po prostu. I no teraz przede mną mecz i Mistrzostwa Świata. Wierzę, że tam też będę się czuła tak jak dzisiaj i wtedy wszystko już technicznie dopnę, bo przez to, że czułam się dzisiaj szybka, a ostatnio się niezbyt czułam szybka, no to gdzieś tam te odbicia wszystkie uciekały i no nic, tylko to wszystko dopiąć i skakać daleko. Ja bardzo lubię tutaj skakać, to się nie zmieniło. Dwa lata temu również bardzo mi się tutaj dobrze skakało, dzisiaj też.
Ale najlepszym Jeziorkami spodziewali się Państwo na torze trzecim Maciej Słowik z Wieliczanki Wieliczka i Piotr Dąbrowski z P S U Sonaro.
Jecha, jak się dowiedziałam, że Mistrzostwa Polski będą w Radomiu, to się nie ukrywam, bardzo ucieszyłam. I jechałam tutaj, w sumie jak zawsze jestem uśmiechnięta, no a też również jechałam tutaj uśmiechnięta i zadowolona, że właśnie tutaj będziemy skakać i tutaj będę mogła bronić tytułu.
Biegnący na torze szóstym.
Ja się cały czas śmieję i zawsze to powtarzam, znaczy teraz się śmieję, ale dwa lata temu, jak jechałam tutaj właśnie do Radomia jako faworytka, to ja dzień przed eliminacjami dzwoniłam do mamy zapłakana, że ja w ogóle nie wiem, co ja tutaj robię, ja chcę wracać do domu, bo ja na pewno do finału nie wejdę i ja tutaj w ogóle nie mam szans na medal.
Na torze drugim Michał Łowicki, ale już na torze trzecim Maciej Słowik z Wieliczanki Wieliczka. Zwycięzca w tej serii, a na drugim miejscu przebiega Michał Łowicki z A Z S A W F I S Gdańsk i ta dwójka uzyskuje bezpośredni awans do finału.
Teraz już zawsze jadę nastawiona, że chcę walczyć do końca, chcę skakać jak najdalej. Czy to będzie rekord życiowy, no to zależy, jak się konkurs ułożył.
czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa to nieoficjalny rezultat, a już jest znany oficjalny rezultat tego biegu.
Dzisiaj nie, ale wiem, że dałam z siebie wszystko i te rozbiegi naprawdę były bardzo obiecujące. I chyba tyle. <laughs>